Piotr Żyła, no, przed ogromną szansą. Piąty, szósty po pierwszej serii. cztery i osiem dziesiątych punktu straci Piotrek do Stefana Krafta, ale tylko dwa i dwie dziesiąte do podium.
sto dwadzieścia osiem metrów musi skoczyć, a więc zobaczmy. Wyszedł chyba odpowiednio na wysokość.
Pięknie!
Jest! Brawo!
Pięknie!
Brawo, brawo, brawo! sto trzydzieści metrów skoczył powyżej rozmiaru skoczni, a więc
Ależ sto trzydzieści jeden metrów Piotrka Żyły. Pięknie, najdalej, wspaniale. Czy to jest skok? To jest skok, którym atakuje podium Mistrzostw Świata Piotr Żyła.
może na medal!
Pięknie. sto dwadzieścia siedem i pół w pierwszej. Patrzymy na warunki. Odjęte dwa i jedna dziesiąta punktu, ale noty od sędziów. Cztery dziewiętnastki, jedna nota osiemnasto i pół punktowa. No skok marzeń w odpowiednim momencie. Piotr Żyła na pierwszym miejscu.
Tak jest. No i teraz oni tam na górze tylko usłyszeli wrzawę. Nie wiedzą, co się dzieje. Każdy, który będzie skakał w tej chwili, będzie pozbawiony właściwie świadomości, co się stało. Bo oczywiście mogą dostać informację. Dawid Kubacki, popatrzmy teraz. Rewelacja. Skakał pięknie, sto dwadzieścia osiem i pół metra. Trafił fenomenalnie ze swoją trajektorią lotu. Popatrzmy na ten kolejny skok Polaka, który być może spowoduje, że znowu oszalejemy z radości. Daleko!
Nie.
Ach, nie.
sto trzydzieści metrów musiałby skoczyć Dawid Kubacki, by zbliżyć się do Piotrka Żyły. Piotrek Żyła pierwszy, Maciej Kot na trzecim miejscu w tej chwili. No i Anders Fannemel za drugim.
Tyle zabrakło, pokazał. Więcej trochę zabrakło.
siedem i dziewięć dziesiątych punktu przegrywa. Za moment Kamil Stoch. Czterech skoczków pozostało do końca dzisiejszego konkursu. To wszystko się pięknie dla nas układa. Piotr Żyła prowadzi po znakomitym skoku sto trzydzieści jeden metrów.
A więc za chwilę kulminacja emocji i euforii. Przypomnijmy sobie lot Kamila Stocha nad skocznią Val di Fiemme, kiedy yy, zdobył tytuł mistrza świata. Skok po złoty medal. Niech otworzy się przestrzeń wolna od oporu powietrza, która niosła go na Igrzyskach Olimpijskich w Soczi. Dwa razy po złote olimpijskie berła. I przypomnijmy sobie także Mistrzostwa Świata w Val di Fiemme, kiedy polski archanioł spłynął do Predazzo. Niech teraz z tej zimnej, krajowej krainy w Lahti także spłynie coś ciepłego dla nas, wspaniałe światło i teraz patrzmy, jest w górze i będzie... Nie, nie będzie, nie będzie.
Nie będzie. Nie będzie. Niestety, ale, ale jest to ale w postaci Piotrka Żyły. Piotrek Żyła jest na pierwszym miejscu. Kamil Stoch sto dwadzieścia cztery i pół metra. Myślę, że przegra e, także chyba no, z Fannemelem.
Spóźniony skok.
sto dwadzieścia cztery i pół, odjęte dwa i dwie dziesiąte punktu, noty po osiemnaście i pół od trzech sędziów, dwa osiemnastki, ale Piotr Żyła staje przed ogromną szansą. Czwarte miejsce Kamila Stocha, a więc za Maćkiem Kotem. Pierwszy Piotr Żyła, trzeci Maciej Kot, Kamil Stoch czwarty, piąty Dawid Kubacki i tylko trzech skoczków pozostało do końca dzisiejszego konkursu. Stjernen, Wellinger i Kraft
Każdy, który skoczy teraz bliżej od Piotra Żyły, zrobi mu wolne miejsce na podium.
na podium.
I tego, tego oczekujemy, że Piotr Żyła stanie na podium Mistrzostw Świata, tak jak niedawno stanął na podium turnieju czterech skoczni i na trzecim miejscu w Bischofshofen.
Aha. sto dwadzieścia dziewięć metrów, tyle potrzebuje skoczyć Andreas Stjernen, by pokonać Piotra Żyłę i nie ma tej odległości!
Nie ma, nie ma, nie ma.
Nie ma i będziemy czekać teraz na wszystkie informacje, jakie będą napływały. sto dwadzieścia, sto trzydzieści metrów musiał skoczyć, sto dwadzieścia dziewięć, odjęte jeden i trzy dziesiąte punktu, cztery dziewiętnastki, jedna nota osiemnaście i pół punktowa.
Stechelwist.
To nota, to są oceny, jakie otrzymał Andreas Stjernen. Czy Piotr Żyła, czy Norweg, czy Polak, czy Stjernen?
Minimalnie tu będzie, zobaczymy, ale miejmy nadzieję, że będziemy mieli do przekazania wiadomość, że jest już podium, bo to za chwilę się wszystko pokaże.
Blisko. Medal. I cisza na stadionie i czekamy.
To zróbmy też.
Piotr Żyła! Piotr Żyła medalistą, brawo!
Mamy, mamy, mamy.
Piotr Żyła już co najmniej brązowym medalistą Mistrzostw Świata o sześć dziesiątych punktu wyprzedził Andreasa Stjernena. Piotrek, jesteś wielki!
Czekamy w takim razie jeszcze na sto trzydzieści i pół metra. Teraz w tych warunkach trzeba skoczyć. Andreas Wellinger, rewelacyjna forma, ale młody Niemiec może nie wytrzymać. Wyszedł dynamicznie z progu. Czy będzie miał odległość? No blisko.
Oj, oj, także daleko.
Oj, blisko.
Jest to chyba skok na medal.
Minimalnie tak. Medal to na pewno, tylko pytanie, czy wyprzedził Piotra Żyłę.
Andreas Wellinger ma już dwa medale.
sto dwadzieścia dziewięć, ile miał skoczyć? sto dwadzieścia dziewięć i pół.
sto dwadzieścia dziewięć skoczył. To jest cztery dziesiąte punktu dodatkowo. Ma niższe noty od sędziów. Andreas Wellinger. On zajmował drugie miejsce. Wyprzedzał Piotrka różnicą trzy i dziewięć dziesiątych punktu.
Znowu będą decydować ułamki.
Piotrek, ale ma medal, jest już brązowy. Cieszy się Werner Schuster, ale jeszcze nie ma wyniku Andreasa Wellingera. On także będzie teraz czekał podobnie jak my.
Popatrzmy.
I które miejsce będzie miał Andreas Wellinger? Będzie liderem.
Oj.
A więc już co najmniej srebrny medal dla Andreasa Wellingera, a na górze pozostał Stefan Kraft, ten, który nie miał sobie równych podczas rywalizacji na normalnej skoczni.
Myślę, że postawi kropkę nad i.
Ale ta odległość, jaką musi osiągnąć, widzą Państwo, sto dwadzieścia osiem metrów. dwa tysiące trzeci rok to ostatni rok, kiedy Adam Małysz był tym skoczkiem, który zdobył dublet. Czy ustrzeli dublet również Stefan Kraft?
Nie! Nie wiadomo.
I będziemy znowu czekać. Kapitalnie to się tu układa.
Nie wiadomo, nie wiadomo.
Oj, oj, oj.
Kutin zadowolony, ale nie wiadomo z czego, czy ze srebrnego medalu sto dwadzieścia siedem i pół.
<laughs> sto dwadzieścia siedem, za krótko, by wyprzedzić Wellingera. Myślę, że to będzie się ważyły losy tego srebrnego medalu Piotrka Żyły czy Stefana Krafta. Półtora punktu dodatkowo, ale dziewiętnaście i pół w ocenie za skok Stefana Krafta.
Tylko on miał przewagę cztery i osiem dziesiątych punktu.
Popatrzmy raz jeszcze. No pięknie w powietrzu, znakomicie, niczym wykuty w skale, w granicie szybuje nad zeskokiem i to lądowanie. No nie można się przyczepić. Zadowolony Heinz Kuttin. Dwa razy dziewiętnaście i pół, trzy dziewiętnastki, sto dwadzieścia siedem i pół metra.
I znowu to napełnianie teraz Pucharu Szczęścia dla nich.
Drugi, trzeci, drugi, trzeci, a może pierwszy, a może będzie mistrzem świata, a może będzie złoty i tak jak Adam Małysz w dwa tysiące trzecim roku.
Jest
Tak teraz Stefan Kraft, złoto na normalnej, złoto na dużej skoczni. Radość Austriaków, radość Heinza Kuttina i nasza radość.
piąty w historii dopiero skoczek, który wygrał i na normalnej skoczni, i na dużej. Pierwszy w sześćdziesiątym szóstym roku Wirkola, w siedemdziesiątym Gary Napalkow, w siedemdziesiątym czwartym Hans-Georg Aschenbach, w dwa tysiące trzecim roku Adam Małysz, w dwa tysiące siedemnastym musiało upłynąć kilkanaście lat.
Adam Małysz, czternaście.
Stefan Kraft, ależ piękny konkurs.
Ale my święto... <laughs>
Szkoda, szkoda trochę.
Pięknie jest, jaka szkoda, jest pięknie, mamy medal, jest brązowy medal Piotrka Żyły.
Popatrzmy, popatrzmy. Szósty, siódmy, ósmy.
Czterech biało-czerwonych w ósemce.
Czterech Polaków.
Piotr Żyła z medalem. Wreszcie i dla nas zaświeciło tutaj słońce, mimo tego, że tu jest ciemna noc w tej chwili, ale to pięknie się to ułożyło. Jest medal, Piotr Żyła, brązowym medalistą Mistrzostw Świata.
Siódmy Polak, który zdobył na Mistrzostwach Świata medal. Wcześniej Stanisław Marusarz w Lahti tutaj w trzydziestym ósmym. Antoni Łaciak podczas FIS-u w Zakopane.